Nie ufasz nikomu, ja też, brat. Każdy tu gra, by nie paść na mat. Szach i mat, piony spadają, Krzyk w ciemności, psy nie szczekają. Czerwone oczy, czarne maski, Bloki jak getto, chłód jak Alaski. Nie było wyjścia, tylko śmierć albo ruch. Jeden błąd i twoje ciało na bruk. Każdy dzień to hazard, liczy się czas. Zła decyzja? Kulą w głowie kończysz jak grasz. Policja nie widzi, politycy milczą. Podział na biednych i bogatych, świat się rozpina jak nitką. Oni robią układy, my gramy w szachy, oni się śmieją, my walimy salwy. Nie ufaj nikomu, tu każdy cię sprzeda. A jak dasz im powód, twój oddech przepadł.
Czerwony kod.
Warszawa w ogniu.
Jeden ruch źle i kończysz w grobie. Krew na betonie, maski na twarzach, pytasz o litość.
Tu litość nie działa.
Czer- Czerwony kod.
Zero układów. Zero układów.
Nie robisz ruchu, to martwy już jesteś. Pionki na planszy, tu ginie każdy, bo w tym mieście nie ma już prawdy.
Byłem na dnie, teraz patrzę z dachu. Gdzieś pod stopami płonie miasto w strachu. Jadę po kasę, jadę po życie, nie jadę na farta, ja znam już liczby. Ktoś ci mówi, że przetrwa bez reguł, tu każdy upada jak domki z betonu bez stelażu. Nie wiesz, gdzie jesteś, bo noc nie ma światła. Tu rządzą wilki, to krew, to prawda. Każdy chce królem być, ale to bajka. Wchodzisz do gry, to wejdź na bagnetach. Tu każdy ucieka, tu każdy się czai. Tu jesteś trupem, jak zwolnisz na tras.
To czerwony kod.
Warszawa w ogniu.
Jeden ruch źle i kończysz w grobie. Krew na betonie, maski na twarzach, pytasz o litość.
Tu litość nie działa.
To czerwony kod.
Zero układów. Zero układów.
Nie robisz ruchu, to martwy już jesteś. Pionki na planszy, tu ginie każdy, bo w tym mieście nie ma już prawdy.